Hej, dzień dobry, z tej strony Kosmeks. Dzisiaj was witam z takim, o, za bardzo cieka- takim bardzo ciekawym akcentem, o. Kokoszka wleciała mi na dach. Co? Fajnie się siedzi? To zlatuj. No, tylko z tamtej strony. Idź. Idź. Tam dalej. No i teraz. Zeskakuj. O, no i super. O to chodziło. Tu karzełki chodzą. Nie wiem, czy nawet się zniosły. Nie wiem, nie widzę. Ja stąd nie widzę. Na razie jak u nich też u nich nie było. Tu chodzą i, i, i te, i karzełki, bantamki. Ale sprawa jest taka, że bantamki będą się oddzielić, bo ten kogucik, kogucik ich, koguta pierze jak nie wiem. I młodego kogucika, karzełka chyba będę sprzedawał, albo go rozdzielę się, nie wiem. Bo też go pierze jak głupi. I go trochę szkoda jest. Te gołąbki też sobie siedzą. Dzisiaj fajna nawet pogoda. W nocy, ten, wczoraj, wiecz- wczoraj padało jak głupie, a już dzisiaj śniegu nie ma. Och, ich nie wypuszczam jak na razie. Bo jak widzicie, woda, o, błoto. Zniosłeś się? Nie zniosłeś się. Nie wiem, a tu dałem im mieszanki trochę, taką dla gołębi. O, i sobie kurki chodzą, siedzą tutaj. Tak co, codziennie, czy co, co któryś dzień puszczam je na ten, na podwórko. O, tutaj ten teren na sadek. O, tutaj na sadek je puszczam, żeby sobie pochodziły przynajmniej trochę. Co za jakiś worek leży. O, i też wam może powiem, jakie sprzedaże będą. Bo zastanawiałem się ostatnio i będę trochę ptaków sprzedawał. I stąd wam mogę powiedzieć, że na sprzedaż prawdopodobnie będą samce mewek. Tych chińskich. Muszę też im tutaj posprzątać. Turkoty jeszcze nie wiem. Ale no nie wiem jeszcze. Rzeszowskie będą na sprzedaż. Mewka orientalna. No i samczyki będą mewek chińskich do sprzedaży. Pocztowe sobie te dwa zostawię. Do tych je wpuszczę niedługo. O. Do tych je sobie wpuszczę. Niech tam sobie chodzą. O, tam zapierdzielają feniksy i ciubuczki. O, gołąbki na dachu. Tu kaczuchy łażą. U pocztowych jest fajna yy, ten sytuacja wyszła. Ponieważ... O, tam już widzę drugie, kolejne jajeczko jest. Ale o tu, o, czerwony to jest samczyk tutaj siedzi. Z siwą grochową samicą. Tu jest druga parka. I tam widzę już coś się zniosło w rogu, teraz turkot zasłonił. I tam też coś siedzi. Ja to je wezmę, przymknę, aby kury nie właziły. O, one sobie tutaj dołem.
I tak, no i tam będzie takie sprzedaże. Tu u ozdobnych też. Raczej będą na sprzedaż mewki te polskie, zwykłe te. Staropolskie. Bo są chyba dwie samice, ale niedługo jadę do znajomego po samca. I będzie parka. I też raczej będzie na sprzedaż. I tutaj chyba tyle. Chyba tyle, nie wiem czy na pewno. A, i z tą czajką jeszcze nie wiem co będzie. Czy będę szukał samicy? Może by ktoś miał na wymianę samicę? Na jakąś, nie wiem, parkę, czy jakoś, nie wiem, jakieś wymiany by się zrobiło. O, tutaj woda pada. Kochimcie. Tutaj coś widać? Czy na telefonie więcej widzę niż, niż... O tak. O, tu jakieś jajko się leży. Ciubutka, nioska. Kaczuchy się zniosły, czy się nie zniosły może? Wczoraj widziałem jajko było, zabrałem. Dzisiaj raczej nie będzie. Ale sprawdzić zawsze można. Nie ma nic. A nie, tutaj coś jakieś dwa jajka są. Kurze chyba. A, i pawiom obcinałem ostatnio loczki. Tutaj pióra leżą. Z tymi obcinałem, bo skubane już tak latają, że to szok. O, tu są dwa jajeczka, jakieś podziobane jedno widzi, widzę, że jest. Tu są trzy. Gdzie? Idziesz tutaj? To uciekaj. Tutaj coś jest? A, jest! Kotek siedzi. O, kotek śpi. <laughs> Siedź sobie. Tam chyba nic nie będzie. A, i mieszanki kupiłem ostatnio. Nioskę kupiłem. O, biegnie. Agent, znowu się czuba. Tutaj dla gołębi kupiłem mieszankę taką. Ja już i w tamtym roku kupywałem. No i pisklaka kupiłem. I tutaj trochę mieszanki dla niosek jest. I tak, takie mieszanki kupiłem. Też zamówiłem sobie poidła na, dla kurcząt. Bo jednak tak jak ty teraz emu mam, to nie mam poideł dla yy, piskląt. O, już weszły sobie te pocztowe dwa. Już dziurą sobie weszły. Tutaj staropolskie chodzą. Tutaj chodzą kurki. Perliko miałem też ostatnio obcinać. Ale jakoś tak nie uciekają, to niech latają tutaj. Dzisiaj słoneczko fajnie świeci, ale przed chwilą śnieg jeszcze nawet padał. O, tu widzę, że te też chodzą. Kurki ozdobne. Zaraz pójdę je na przegonić. O, jeszcze widać jakiś śnieg leży na wodzie. O, i tutaj kury siedzą.
O, Feniksa kurka, gdzieś tu jeszcze kogut widziałem łaził. Ale już nawet nie wiem gdzie. O, tutaj pocztowy biały, taki szymelek. A, mój plecak jakoś mnie... No to przeleciał, bo go nie było. Chyba. O, tu młodziki chodzą. Gdzie włazisz? Gdzie włazisz? Spadniesz. O. Tutaj taki miksik. I tu fajny taki pocztowy nawet wyszedł. Weź się pokaż. O. Pocztowy taki niebieski, ale to pewnie będzie kok, bo tutaj z kokami te chodzą samice. Tu się jedna taka zmieszała, właśnie siwa. O, jajko jedno jest. Uj, tutaj coś było. Coś dorwało kogoś. Coś tu się stanęło. Weź no, bo cię wystraszę. O. Tutaj nawet siwa siedzi. Nawet nie wiem, czy to nie po tej. Albo z tego gniazda może, czy się nawet siwa. To są dwie pocztowe. Tam coś siedzi, siedzi. A, tutaj druga siedzi siwa. Tu siedzi druga siwa, widać? O, widać. Niebieska i tu jedna niebieska. Dwie samiczki. O, i te dwa młodziaki. Ale one są zmieszane z jakimiś samcami, tymi kokami. Co to chodzi? Siwy? Siwy jakiś mój pewnie. Też nawet nie wiem, nie wiem. O, jest i Fenio. No, o wilku mowa. I tak. Coś tu jeszcze? Chyba nie. Nic tutaj więcej. Tu już wybrałem trochę tego siana. Się tu niedługo muszę brać za sprzątanie. Bo tu się już bałagan zrobi. Właśnie, tutaj ciekawe, czy się zniosły coś. Ło, dużo. <clears throat> Dużo jajcuniek jest. Jeszcze se zaraz pod nią pierdzielę. Biorę po kilka, bo tu kurde i siano się brudzi. Dwa kurze. Co tam jeszcze jest? Same kurze z tego co widzę. Kaczki się dzisiaj nie zniosły. Może niedługo się perliczki zaczną nieść. No, same kurze. Kolejne cztery. I tu jeszcze dwa. O. No i dobra. Dwa też odniosek. I też mi się już wykluł ten inkubator. Z inkubatora ku-, kurczaki. Z jednego mi się już wykluły. Jest tam chyba szesnaście czy tam siedemnaście sztuk. Trochę mało, bo jak włożyłem chyba ze trzydzieści było włożonych. To się połowa wykluła, coś mi szwankował inkubator. Zaszwankował i coś się spierdzieliło. Ale trudno.
Co jest. Dobra, i taka ilość na, te, na tą chwilę. Jak na razie wstawiać inkubatorów nie będę, bo teraz już planuję wstawić już z czy-, czystymi kurami, z rasowymi. Więc jak na razie nic wstawiane nie będzie. Chyba że niedługo trochę ziemia podeschnie, porozdzielam ptaki, ale tak na razie nic. Garłacze widziałem, że są sparowane na pewno, nawet teraz widać, o. Oj, się poderwały. Skubancie. Ładnie chodzą w górze. Garłacz wrócił. O, <laughs> staropolski jak uderzył w to, się nie wyrobił. I tak, właśnie są sparowane, bo też widzę, często siedzą w tym, w gniazdach, we dwoje siedzą. I nawet jak na dworze chodzą, to w, we dwoje. Więc są sparowane na pewno. Więc fajnie będzie młode po nich mieć. Zobaczymy, co fajnego wyjdzie. Niby... O, sorry. W tamtym roku to jeden taki bardzo fajny wyszedł, nawet młody, którego później oddałem, bo wyszedł taki z bardzo ładnymi łapciami. Bardzo duże takie łapcie miał. I wtedy był taki miks po tym, po garłaczu tym białym i chyba tiplerze wtedy. Z tiplerem właśnie zmieszany. I bardzo ładne wtedy wyszły. Wyszła taka parka, ten parka, taki młody wyszedł. Bo wtedy jeden mi padł, a drugi ten, wychował się. I bardzo ładny wtedy wyszedł. Łapcie to miał akurat tak jak ten te czeskie, co kiedyś miałem. Akurat takie właśnie duże łapcie miał. Ładny, ładny wyszedł. Więc... Więc tak, zobaczymy, co po tych wyjdzie. Fajnie było właśnie, jakby takie właśnie ładne wychodziły. Mniejsza o to, że to miksy i tak by były, ale... O, tu kicaje, tu samiczka sobie siedzi. U dołu też samiczka, tam samczyk nowozelandzki. O, te kurki, kochimcia. To kochimcia mi się najbardziej podoba z tych wszystkich, co mam. Taką fajną barwę, barwę ma. No i co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Pawie chodzą tam gdzieś. O, coś w, w górze chodzi, gołębie chodzą jeszcze. O, ten kitek siedział w kartonie przed chwilą, już wyszedł. O, tu idę jeszcze jajka, zabiorę tamte. No i będę kończył, bo już nawet nie mam co mówić. Nie będę przedłużał filmu. Ale szczerze się zastanawiałem nad tym, czy nie chcielibyście filmów raz w tygodniu, ale filmy byłyby zmontowane, że yy, to, co robię w tygodniu, tam jakieś rzeczy, jakieś takie poprawki, to byłyby ogólnie taki jeden film z, te, z tego całego tygodnia.
O, to widzę jakieś brudne jajeczka. Któraś kura rozwaliła jedno. O. Tu się kurka niosła, to kogucik ją zgonił. I właśnie, czy byście nie chcieli takich filmów, takich tygodniowych, z tygodnia? Ale jeden film byłby na przykład w, nie w niedzielę, mi się wydaje, był, byłaby spoko opcja. Tak to bym z całego tygodnia sobie tam ogarnął wszystko. Bym sobie zmontował na spokojnie i by był właśnie taki jeden film w tygodniu. Napiszcie, co o tym uważacie. Mi się wydaje, że spoko opcja by była, ale to już jak wy tam yy, uważacie na, na ten temat. Czy takie właśnie jednodniowe filmy. Tylko też właśnie nie wiem, co, co kiedy będą takie filmy. Tak to by, by prawdopodobnie były co właśnie co tydzień. O których godzinach nawet nie wiem. Pewnie o których bym zmontował, to o tej by były. I tak. Napiszcie, co uważacie. Czy to spoko pomysł, czy nie. No i dobra. W tym filmie to tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć.